Ten park to ma nietypową historię. Leży na szczątkach dawnego cmentarza. Na dzisiejszym bytomskim parku przez ponad sto lat mieścił się cmentarz. Od tysiąc osiemset pięćdziesiątego pierwszego roku od tego muru ciągnął się właśnie cmentarz ewangelicki. Według tablicy informacyjnej znajdują się tutaj fundamenty grobów. To, to ciekawe, co to jest. Ej, a tu obok następne. Spójrzcie, co tu ciekawego wystaje ze starego drzewa. Ja cię kręcę. Cmentarz był przez lata pomniejszany, a od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku cmentarz oficjalnie nie istnieje. No i ktoś wtedy sobie wymyślił, że tutaj teraz park będzie. No i park jest. Wyczytałem, że jeszcze niektóre szczątki czekają na tym cmentarzu na ekshumację. Czyli, że one tu jeszcze leżą? No trzeba przyznać, że skwer fajnie wygląda, tylko tak o blisko drogi, no przecież człowiek nie wypocznie. O, kawałek muru to pewnie też pozostałość po cmentarzu. No nie wiem, zniczy tu już na przykład nikt nie kładzie. O, a do tamtego muru przynależała nawet taka kapliczka. Można też przyjść i poczytać więcej. No dobra, wsiadam rower i pędzę ci pokazać następne ciekawostki, o których być może nie wiedziałeś.